Patryk Jaki przyjechał do Radomia w sobotę.
Prawdziwa stawka tych wyborów to jest to, czy chcemy Polski silnej, czy chcemy Polski słabej. I chcę Państwu powiedzieć, że i chcę Państwa poprosić o to, żebyśmy jeszcze ostatnim wysiłkiem, jaki to jest, jak to jest tylko możliwe, wybrali tą Polskę silną. Wybrali pana prezydenta Andrzeja Dudę. Bardzo Państwa o to proszę.
Była premier Beata Szydło pojawiła się w Radomiu w niedzielę.
A wybór jest pomiędzy tą Polską Andrzeja Dudy, pomiędzy Polską prezydenta polskich spraw, jak mówimy o nim i jak on sam rozumie swoją prezydenturę, a pomiędzy Polską, która może być, wrócić do tych czasów, może wrócić do takiego modelu sprawowania władzy, w którym niekoniecznie każdy ma mieć szansę. Szansę mają mieć wybrani, szansę mają mieć ci, którzy są u władzy, szansę mają mieć przede wszystkim ci, którzy realizują pewien projekt polityczny, nie zawsze zgodny z interesem Rzeczpospolitej Polskiej.
Druga tura wyborów prezydenckich odbędzie się w niedzielę dwunastego lipca.